Dobra, a teraz się nie zesrajcie, kurwa. Z tej strony uwaga. Zaraza, wasz najukochańszy, jedyny i niepowtarzalny kurwa zaraza! Co się odjebało? Słuchaj ta! No jest kurwa co opowiadać, ale niestety znacie już praktycznie całość tej historii, bo Bóg stwierdził, że w chuj śmiesznie będzie prowadzić za mnie tego bloga i zjeb odebrał mi tym samym możliwość odpowiedzenia mi o wszystkim ze swojej perspektywy. Dzięki kurwa, doceniam. Ech. Ale na szczęście nie doszliśmy jeszcze do końca tej długiej serii zasranych zdarzeń, która doprowadziła nas do momentu, w którym jesteśmy. Dla mnie została jeszcze najciekawsza część. Zakończenie tego całego burdelu. Czy śmierć ostatecznie wywołała apokalipsę? Czy Hitler i reszta ekipy powstrzymali słowiańskie bóstwa w Japonii? Kto wam o tym opowie, jak nie ja? Także szykujcie wazelinę i dupy! Rozwierajcie odbyty, bo zamierzam wam opowiedzieć o tym, jak wojna stracił oko. A śmierć wreszcie kurwa zginął. Zaintrygowani? No mam kurwa nadzieję, więc jedziemy. Zacznijmy od tego, co ja właściwie robię w swojej naturalnej, zarazowej formie, bo jak dobrze pamiętacie, ostatnim razem jak o mnie słyszeliście, byłem antychrystem. Tak w dużym skrócie, wojna zmusił mnie do pójścia na ugodę i w zamian za nóż musiałem obiecać, że odbiorę sobie swoje pojebane overpowered moce. Jeśli mam być szczery, to myślałem, że będzie mi dużo ciężej się z nimi rozstać, ale chyba za bardzo jarała mnie perspektywa ponownego siania rozpierdolu z braćmi. Żebym specjalnie po nich... Żebym specjalnie po nich nie płakał. Yy, tak więc jedyne, co mi zostało, to zarażanie innych istniejącymi chorobami, a nie na przykład spierdolinizmem czy depresją. Chociaż akurat depresja jest klinicznie potwierdzona, ale mniejsza. Poza nożem dostałem od wojny informację o tym, że Bóg wciąż kurwa żyje. Nie powiem, że mnie to jakoś szczególnie nie zdziwiło, w końcu wyszły już trzy części Bóg nie umarł. <sighs> Także ten zwrot akcji był całkowicie do przewidzenia. Powiedział nam też z głodem o swojej misji zabicia Outsidera. Nie omieszkałem się przy okazji pośmiać z faktu, że zapomniał, jak używa się jego mocy. <laughs> Ale w sumie na dobre wyszło, bo stwierdził, że chuj mi w dupę i że się tego znowu nauczy. W ten oto sposób spędził kurwa prawie dwie godziny na próbach teleportacji i przyzywania stad szczurów. Jestem z niego dumny, a jeszcze bardziej z siebie, że do tego całkowicie celowo go zmotywowałem. Dość szybko wpadliśmy też na pomysł odnalezienia śmierci, więc podczas gdy wojna sobie trenował, ja i Głód udaliśmy się po niego do piekła. Już na samym wejściu ktoś wydarł mi się do ucha. Zaraza ty kurwo jebana! Tata? Zdziwiłem się, bo przecież święty Jan umarł i nawet dwa razy. No ale jak to mówią, you only live twice.
Okazało się jednak, że to był Lucyfer, który od paru dni wciąż chodził na rękach przez chorobę, którą go <laughs> zaraziłem. Nie mieliśmy pomysłu, jak go odczarować, więc po prostu przywiązaliśmy go do stala gówna. Nigdy nie pamiętam nazw. Żeby sobie chociaż trochę odpoczął. Nie miał bladego pojęcia, gdzie znajdowała się aktualnie śmierć, ale wspomniał coś o tym, że jakiś pojeb wpierdolił im się do piekła ostatnio i chyba najebał się z naszym kociaczkiem. Pół godziny później byliśmy w stanie z całkowitą pewnością stwierdzić, że śmierć w piekle nie istnieje. Był to na pewno... Był to na pewno. Zdradzało go kilkanaście kontenerów z pustymi butelkami wódki. Jakbym go nie znał. Ale poza tym nie znaleźliśmy totalnie nic, co by nam podpowiedziało, gdzie go szukać. Ja pierdolę, ten znowu gdzieś się szlaja. Wkurwiłem się. Pewnie leży w jakimś rowie na ziemi, najebany jak szpadel i się kurwa cieszy do siebie. Wróciliśmy więc z powrotem do nieba, które wreszcie przestało płonąć po akcji z portalami. Wojna do tego czasu zdążył już mniej więcej opanować moc Outsidera i kutas stał mu sztywniutko na myśl o starciu z chujem, który odbił mu dziewczynę. Przez małą chwilę zastanawialiśmy się, czy jeśli pomożemy mu w starciu, to czy wciąż będzie miało to terapeutyczne działanie, jak twierdził Bóg. Postanowiliśmy, że na wszelki wypadek pozwolimy mu wyruszyć na poszukiwanie czarnookiego Boga samemu, licząc na to, że wróci z jego głową. Pojawiło się wtedy bardzo banalne pytanie. Co mamy tak właściwie robić z głodem? E, Przypominam, że w tamtym momencie nie mieliśmy pojęcia, że Śmierć i jego nowy ziomek Achryman właśnie grają w tenisa pieczęcią apokalipsy. Głód za to opowiedział mi o swoich różnych międzywymiarowych podróżach i o tym, jak rozdzielił się z ekipą Samediego w spalonym biurze. Po, wtedy po raz pierwszy dowiedziałem się o tym, kim właściwie jest Achryman. To znaczy, no, sam Głód też za wiele o nim nie wiedział, ale przynajmniej mieliśmy co wię- coś więcej niż samo imię. Myślisz, że ten koleś sprawi nam jakieś problemy? Spytałem go w pewnym momencie. Ale to, to jakiś zwykły pojeb, który chce tylko zniszczyć i zabijać. Samedi bardzo odpowiedzialnie trzymał go na ziemi przez wiele lat. Teraz po prostu napalił się na zniszczenie czwartego wymiaru. <coughs> Nie ma żadnych szans, skoro Bóg wciąż żyje, on będzie chciał nam pomóc, nie?
<laughs> A, no i już kurwa to widzę, parsknąłem. Wojna powiedział, że jest na emeryturze, więc nie robiłbym sobie za dużych nadziei, mordeczko. Zresztą ta leniwa buła nigdy nie lubiła się w nic angażować. Pamiętasz, jak Kujtyła porwał naszych ziomków, wliczając w to jego własnego kurwa syna, syna Bożego Jezusa? Wszechmogący nawet pałą nie kiwnął i zamiast tego wysłał nas, żebyśmy mu dzieciaka odbili, kurwa, wszechmogący! To już wysłał do armii aniołów. Niech wspólnie rozkurwili piekło, zauważył ten debil. Zrobił to tylko po to, żeby cała zasługa nie spadła na nas, bo dalibyśmy sobie radę sami i wie, to już chyba każda istota na tym zasranym świecie. Na szczęście została nam jeszcze jedna flaszka wódki, więc ochoczo ją otworzyliśmy. Stok żurawinowy, no ale zawsze coś. Kurwa, cieszę się, że już się nam to trochę wszystko uspokoiło, przyznałem. W sensie, udało nam się z wojną pogodzić i w ogóle... No, wciąż nie udało nam się znowu schlać całą czwórką, no ale na pewno wkrótce znajdziemy śmierć i pokażemy mu, że wreszcie jest spokój. To chyba pierwszy raz, kiedy aż tak mocno się wszyscy ze sobą pokurwiliśmy, nie? Pierwszy i ostatni, powiedział Głód poważnie. Nie róbmy tego więcej. Ale ty wiesz, że właściwie cała drama była przez... Przeze mnie, nie? O, ja już nie narzekaj, kurwa. Uciszył mnie i wyzerował flaszkę. Przez chwilę siedzieliśmy tak w ciszy, ciesząc się chwilą i w zaciśniętych rękach, trzymając kciuki za to, żeby wojnie udało się bez problemów zajebać outsidera. Ej, a gdybym tak wyprawił wielką imprezę, zacząłem nagle. Czuję się naprawdę chujowo za to, jak się zachowywałem, mając moc wszechmogącego i wypadłoby chyba wszystkich przeprosić, nie? Ale nie wiem, ale każda okazja do chlania automatycznie mnie do siebie przekonuje. Dobra, to jak tylko wróci wojna, to rozsyłamy zaproszenia. Ma tu wbić każdy, co do jednej osoby. Do tego spalonego nieba? Kurwa, racja. Nie wygląda to za dobrze, zamyśliłem się. No to chuj. Najwyżej zrobimy w piekle. To mówiąc, wyciągnąłem z torby kratkę, kartkę i zacząłem pisać tekst poszczególnych zaproszeń. Pierwszy jeździec przygotuje dla wszystkich ludów w czwartym wymiarze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa i najpo- najwyborniejszych win. Zedrze on na tej górze zasłonę abstynencji zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Raz na zawsze zniszczy wasze wątroby. Wtedy nowy Bóg Otrze łzy z każdego oblicza, odejmie hańbę od swej osoby na całej ziemi, bo zaraza przyrzekł, przyrzekł. I powiedzą w owym dniu, oto nasz nowy Bóg, ten, któremuś zaufali, że nas najebie. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z jego zbawienia, albowiem ręka zarazy spocznie na tej górze. Outsider zaś będzie rozdeptany u siebie przez wojnę, jak się depcze słomę na gnojowisku. I wyciągnie tam na środku ręce swe, jak pływak je wyciąga przy pływaniu. Lecz wojna upokorzy jego pychę. Razem z wysiłkami jego rąk niezdobytą twierdzę moich murów. Jeźdźcy zgniotą, zwalą, zrzucą w proch na ziemię. Kurwa, kochasz Biblię cytować, co? Spytał mnie Głód, zerkając mi przez ramię. Jeszcze ja, przyznałem. Myślisz, że każdy wpadnie? Po takim zaproszeniu? Oczywiście. W tamtym momencie wydawało nam się, że to już koniec szaleństwa, które w ostatnim czasie dominowało nasze życia. Naprawdę nie wiem, czy moglibyśmy być w większym błędzie, bo to, co uznawaliśmy za zakończenie, było w istocie dopiero początkiem. Jak zwykle. I już za kilka godzin mieliśmy walczyć w bitwie o jebany świat. Ale to już chyba tak jest, nie? Życie zawsze pierdolnie ci czymś takim z zaskoczenia. Często pytacie mnie, jak ja i moi bracia możemy tak cały czas płynnie przechodzić od chlania do ratowania świata. A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie alkoholu, to właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład chleję wyborową, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić, znaczy ratować świat.